Hello, wita się z wami zokado99XD, a to jest pierwszy odcinek serii Minecraft Wita. Nazwałem tą serię, ponieważ chciałem się ze wszystkimi po pierwsze przywitać, a po drugie ci, którzy nie znają Minecrafta, pewnie no po prostu chcieliby zobaczyć kilka fajnych sztuczek. I ja będę pokazywał w tym Minecrafcie sztuczki różne i takie tam. No właśnie. W tym pokazowym odcinku chciałem wam pokazać to, co do tej pory zrobiłem i to, co mi się usunęło podczas poprzedniego nagrywania. To już moje 25. podejście do nagrania odcinka z tej serii. No, na całe szczęście teraz mi się wreszcie udało. Dobra. Ja wam pokażę raczej taką pewną sztuczkę, o której mało kto wie. Najpierw wam pokażę tak. Pierwsza z tych sztuczek to jest no oczywiście, że można palić te ogniste pręty. Zaraz wam pokażę. Tylko nie znajdę. Kurka, no gdzie one są? Jeśli wy teraz patrzycie i widzicie, no to przepraszam was, ale tak ja dopiero co zacząłem używać tego moda. No i jeszcze się nie orientuję, gdzie tutaj co jest. Ale ogólnie to wygląda jak taki patyk. Tylko że jest żółty. Taki bardziej złoty. No i gdyby istniał, no to bym wtedy bardzo poparzył. Dobra. Może to ja lepiej nie będę pokazywać. A tego to raczej tutaj nie było jasne. Z Escape'a. Dobra. Nie umiem tego znaleźć ognistego prętu, no to wezmę. Poszukam później. Dobra, wezmę wam pokażę, powiem tylko tyle, że na piasku dusz, na takim dziwnym piasku, który jest w netherze, czyli w piekle, na którym jak stoją jakieś potwory, no to one się nie zapalają, jak są na słońcu. Dobra, ja wam jeszcze powiem tak. To mój domek. Tutaj tak na razie go nie zorganizowałem. Tak tylko na szybko zrobiłem jakiś byle jaki domek.
No i oczywiście jak pokażę wam jeszcze kopalnię, którą zrobiłem. Oczywiście zenchantowałem sobie już niektóre rzeczy. Mam kość. Tutaj mam enchanting. Enchantuję sobie tam itemy różne. Dobra. Tutaj mam tą kopalnię. I takie śmieszne wejście. Dobra, tutaj nie postawiłem jeszcze tych pochodni. Kurka no. Ciągle o czymś zapominam, no. Ale mam też do was prośbę. Weźcie, piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć u mnie w serii. Co najbardziej. Jeśli chcecie, to nawet wysyłajcie mi jakieś tam różne mapy, które macie. Zróbcie mi jakiś świat. Ja postaram się go przejść. No i też będę używał, ale ty, no. Oczywiście w tym odcinku pokazowym używam na razie tego, bo no nie zdążyłem się przygotować, tak na szybko to zrobiłem. Pierwszy lepszy świat. Oczywiście mam też do pokazania wam jeszcze jeden. Tylko wezmę i wam powiem tak. Jedyne, co mnie zdziwiło, to to, że tutaj na tej mapce, tutaj gdzieś, jest taka dziwna dziura. Ja się temu przyglądałem i to bardzo śmiesznie wyglądało. Dobra. Ja jeszcze powiem wam tak, że no, już o tym wspomniałem, to wspomniałem. Dobra, no to ja się jeszcze z wami nie pożegnam. Ja wam powiem tak. W następnym odcinku mam zamiar zrobić kilka... Powiem tak, że odcinki będą co tydzień albo czasami co 5-4 dni. Ale najwyżej to tydzień. Przepraszam, że ja tak mówię, ale już trochę ciemno, już. No, już jest taka godzina. No, ja już śpiący, zmęczony. Dobra. Dobra, to w następnym odcinku mam zamiar dokończyć mój domek. Przygotuję sobie już materiały. A no właśnie, przyślijcie mi jakieś projekty domków. Ja postaram się zrobić tutaj jakoś. No, znajdę jakieś miejsce, zrobię. A oczywiście będę grał jeszcze tutaj na survivalu. No i będę daleko szukał. Aha, i właśnie. Wziąłem dzięki tej Ray minimapie. Mogę sobie też ustawiać checkpointy. Albo waypointy, nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj gdzieś to było. Waypoint. Teraz dodamy.
Ja sobie dam to na taki kolorek, jakikolwiek. No na przykład na zielony. I napiszę dom. Dom 1. Dobra. I teraz, jak widzicie, zapisało mi się. Oczywiście tutaj będę grał też na różnych modyfikacjach. Mam też taki fajny tekstur pack. Nie pamiętam, jak się nazywa, nie będę tego sprawdzał teraz, no bo niepotrzebne mi to. A no właśnie, wiem teraz, jak wam to pokazać. Tutaj właśnie to jest coś takiego śmiesznego. Mogę wam też pokazać tak, że mam tutaj różne nowe komendy. Zainstalowałem sobie single player command wersję 4.1 chyba. Nie pamiętam, jaka to wersja. I dzięki tej wersji dostałem wiele nowych komend. Takie różne komendy. Sell nawet, set, set biome. A najlepsza to jest jump to. Najlepsze to jest dlatego, bo teleportuje nas tam, gdzie klikniemy, ale przez szkło to raczej się tak nie da. To raczej teleportuje nas na górę, tam gdzie skoczyliśmy. Jeśli klikniemy sobie na to, to nas przeteleportuje na ostatni koniec. Na przykład ja się tepnę do tego kurczaka. No i widzicie sami. Teleportowałem się, ale nie do kurczaka, tylko tutaj. Więc nieważne, przez co będzie się to przenikać, bo przez wszystko to przeniknie. Dobra. Ja będę czekał na wasze pomysły domków. Możecie nawet mi pisać odpowiedzi wideo, ja chętnie wszystko obejrzę. No, poprosiłbym też o te komentarze. Naprawdę, bo ja na razie nie mam pomysłów, co by robić. Oczywiście mam tam kilka takich, ale wolę najpierw zrobić to, co wy chcecie, a potem zacznę robić to, co ja będę robił. Wyślijcie mi jakiś projekt, no bo tutaj na serio, tutaj mam taki dach z glowstone'a, takie dziwne ustawienie. A no właśnie, jeszcze pokażę wam drugą mapkę.
Zainstalowałem sobie też Optifine'a, takie różne fajne mody. Tutaj kliknę to. Tak, ale każda mapka będzie na survivalu. Dobra. No to jak widzicie, mamy wioskę i stona. Ja oczywiście użyłem do tego też jednego moda jeszcze, który jest bardzo fajny, bo nie dość, że mogę sobie zmienić podłoże, cokolwiek, no to jeszcze mogę sobie wygenerować takie fajne domki. No, ale tylko dzięki temu modowi i komendom, które pamiętam jeszcze, jak używałem. Tutaj oczywiście mam diaksy, bo znalazłem w tej skrzyni u kowala. No dobra, no to tyle, co chciałem pokazać. Dziękuję za oglądanie, cześć.